Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Parę dni temu przeglądałam swoje subskrypcje i tam królowały filmiki pod tytułem Ulubieńcy Maja. Muszę Wam powiedzieć, że dopiero wtedy zorientowałam się, że to już jest koniec miesiąca i postanowiłam, że w tym miesiącu też Wam coś nakręcę, bo przypuszczam, że przy innej okazji nie będę miała jak wspomnieć Wam o tych produktach, a uważam, że są naprawdę godne uwagi. I na pewno na pierwszym miejscu, zupełnie bezapelacyjnie, to będzie produkt samoopalacz w musie. Beaubronze, Beaubronze, mam nadzieję, że tak się wymawia. To jest ósemka, czyli ten taki najmocniejszy. Co mnie do niego skusiło, to cena. Normalnie kosztuje dwadzieścia osiem, a ja zapłaciłam na niego, za niego siedem. Przypuszczam, że można go też znaleźć w Polsce w T K Maxxach. Jest to produkt z Londynu, ale y, może akurat, może akurat Wam się uda. Jest bez parabenów, a oprócz tego zawiera stuprocentowo naturalne składniki aktywne. Ja staram się przerzucić właśnie na takie bardziej organiczne, naturalne kosmetyki i ten produkt sprawdza się w moim przypadku naprawdę świetnie. Jest w formie musu, aplikacja to po prostu przyjemność, zajmuje to dosłownie parę sekund. Wysycha też bardzo szybko, można ubranie nałożyć po pięciu minutach, naprawdę to jest bardzo, bardzo szybko jak na samoopalacz, nic się nie klei. Em, daje przepiękny, naturalny, brązowy kolor. Mm, nie jest on, broń Boże, pomarańczowy. Schodzi też równomiernie, ale pamiętajcie o zachowaniu zasady, o dobrym peelingu pomiędzy i o dobrym nawilżaniu skóry i naprawdę świetna, świetny, świetny produkt. Ja jestem z niego bardzo zadowolona. Oczywiście pachnie, e, tym samoopalaczem, ale ten zapach jak tylko następnego dnia się weźmie prysznic, to schodzi i wszystko jest, e, tak, jak powinno być. Na pewno, na pewno będę szukała jeszcze jednej butelki, bo jest świetny, naprawdę jest świetny. O, termin ważności dziewięć miesięcy, ale przypuszczam, że powinnam go do tego czasu zużyć. Używam go od półtora miesiąca i mniej więcej tyle już go, tyle już go nie ma. Jest dość wydajny, moim zdaniem. Podczas tygodnia bez makijażu oczywiście nie używałam nic z kosmetyków kolorowych. E, potem wróciłam do kremu tonującego z Estee Lauder, to jeszcze jest stare opakowanie, to jest Daywear Plus z filtrem piętnastką. Ja używam, e, filtra jako bazę cały czas, trzydziestkę z Avène, później to. Ona daje taki piękny, zdrowo opalony kolor skóry. W Londynie nie jest zbyt ciepło, muszę Wam powiedzieć. Na pewno nie jest tak ciepło, jak jest w Polsce. Wczoraj padał deszcz, dzisiaj znowu taka pogoda jest nie wiadomo jaka, ale ten ko-, po prostu przy, po nałożeniu tego produktu, e, czuję lato, czuję, czuję taką radość. Jeżeli chodzi o korektory, to odkryłam też całkiem niedawno, znaczy nie całkiem niedawno, też było parę, ze dwa miesiące temu może, e, korektory z firmy Collection dwa tysiące. Kosztują około czterech funtów i na początku kupiłam sobie troszeczkę za ciemny kolor, trójkę, e, wtedy chyba byłam po samopalaczu i on będzie dobry, jeżeli chodzi o letnie miesiące, jest dość pomarańczowy i dobrze zakrywa moje, e, fioletowe tutaj zaśnienia, ale później zmieniłam go na dwójkę. Naprawdę trzyma się cały dzień. Też o niej mówiła Tania z Pixie dwa i nic dodać, nic ująć, naprawdę świetny produkt, bardzo lekki, nie załamuje się tutaj pod, y, pod, ym, powieką i trzyma się cały dzień. I do tego uwielbiam pędzelek z firmy ecotools, który kupiłam w zestawie właśnie w T K Maxxie. To jest pędzelek do, y, korektora. Sprawdza się naprawdę świetnie i razem działają idealnie.
Kolejnym produktem to kredka do brwi, do brwi Lingring, o której mówiłam. Używam ją też praktycznie codziennie. Świetnie się trzyma cały dzień. Brwi wyglądają naprawdę bardzo naturalnie, tak jakbym chciała. Nie, nawet ta jest ta, wiecie, troszeczkę bardziej wybrakowana moja. Nie mam już kompleksu tej brwi z, przy użyciu tej właśnie kredki. Kupiłam sobie jeszcze jedną na zapas. Um, I też ostatnio zakochałam się, zapomniałam o tym Wam powiedzieć, to jest pędzelek z firmy MAC dwieście dwanaście. Ja go kupiłam na lotnisku, jak leciałam do Polski jeszcze przed świętami e, wielkanocnymi. Zapomniałam Wam o nim powiedzieć w tym filmiku. Jest to płaski pędzelek, który świetnie się nadaje do właśnie dociskania cienia tuż przy linii rzęs. Tym pędzelkiem dociskam ciemny brązowy, matowy cień tuż przy linii rzęs i to daje efekt takich bardzo gęstych, gęstych rzęs. Bardzo lubię, bardzo lubię ten pędzelek. Kolejny produkt to taka mini, mini zalotka MAC. Słodziutka jest moim zdaniem. Znalazłam ją przypadkiem właśnie podczas ostatnich zakupów w tym sklepie. I muszę Wam powiedzieć, że szukałam takiej zalotki z firmy Shu Uemura. Mam Shu Uemurę, to taką zwykłą, klasyczną, ale ona czasami mi nie łapie tych rzęs, które są tutaj w kącikach, w zewnętrznych kącikach, a ta sobie z tym radzi naprawdę świetnie. Pięknie podkreśla rzęsy. I tak mniej więcej od ponad miesiąca używam codziennie zalotki z przerwą tygodniową, w którym się nie malowałam. I muszę Wam powiedzieć, że chciałam sprawdzić, czy na przykład zalotka ma jakieś niszczycielskie działanie na nasze rzęsy i na szczęście nie zauważyłam takiego działania. I mogę Wam powiedzieć, że naprawdę oko się świetnie otwiera. Co trzeba zrobić, to po prostu tylko umiejętnie, umiejętnie podkręcać. Ten efekt utrzymuje się naprawdę bardzo, bardzo długo i oko wygląda zupełnie inaczej. I wszystkim polecam dobranie właśnie dobrej zalotki. Pamiętajcie o tym, żeby ta gumka była tutaj miękka, nie może być twarda, bo wtedy właśnie mogą się połamać Wam rzęsy. I pamiętajcie takie najważniejsze zasady, żeby ta gąbka tutaj też, ta gumeczka w środku, żeby była okrągła, żeby nie była kwadratowa. Nie będę Wam obiecywała w filmiku, że pokażę Wam, jak się podkręca rzęsy, bo ja wiem, że dużo obiecuję, a później to się nie spełnia, ale załóżmy, że Wam nie obiecałam, a może taki filmik się pojawi, może akurat e, będę miała mm, czas i okazję, żeby Wam go nagrać. A w międzyczasie naprawdę polecam Wam ten produkt, bo jest świetny. Pełnowymiarowa zalotka też jest super, ta daje bardzo dokładne, dokładne podkręcenie. Jeżeli chodzi o produkty do ust, to e, polubiłam bardzo błyszczyki z firmy Revlon i ja kupiłam je w, akurat w Boots na promocji trzy za dwa. Jeszcze mam jeden e, schowany. W tym momencie na ustach mam kolor sto osiemdziesiąt Pink Pop, a ten drugi to jest Coral Reef sto siedemdziesiąt. Są to błyszczyki, które dają przepiękny efekt soczystych ust. Tego się po prostu nie da opisać, to trzeba zobaczyć. Ja wiem, w tym świetle niestety nie wyglądam zbyt może atrakcyjnie i te kolory się troszeczkę przekłamują. Przepraszam Was bardzo, ale jeżeli macie okazję wypróbować te błyszczyki, to są świetne. Nie trzymają się bardzo długo i nie kleją się.
mm, tak mocno, ale kolor jest po prostu przepiękny i naprawdę ja nie sprawia mi problemu zaaplikowanie ich po jakimś czasie, bo e, naprawdę dają przepiękny, przepiękny efekt na ustach. I najczęściej używanym lakierem do paznokci to lakier z firmy e, Primani, czyli Primark Glow Baby Glow. I ten kolor tutaj to jest bodajże Peach, jeśli się nie mylę. Mam go teraz na paznokciach, oczywiście w tym świetle nie jest to zbyt widoczne. Akurat e, z moim tukanem się zgrały. Lakier kosztował dwa funty z utwardzaczem firmy Essie Good To Go. Trzyma się bardzo długo, dopóki mi się nie znudzi. Dlatego polecam. Świetny, świetny kolor. Mi się bardzo podoba. I też nie mogłabym nie wspomnieć Wam o tym, co nosiłam najczęściej w ciągu tego miesiąca. I to na pewno, na pewno będzie maxi dress, który mam w tym momencie na sobie. Zakochałam się w nich straszliwie, że aż kupiłam sobie trzy w różnych kolorach. Ta jest granatowa, mam jeszcze beżową i mam jeszcze różową. Są to sukienki z H i M, które kosztowały dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć i muszę Wam powiedzieć, że ja bardzo lubię taki maxi dress, ale przy moim wzroście, przy mojej figurze bardzo ciężko było mi znaleźć taką, która by mi pasowało. Chodzi też o mój biust i muszę Wam powiedzieć, że ta jest naprawdę świetna. Nie jest przezroczysta, jest odpowiedniej długości, nie jest za długa. Świetnie wygląda na przykład ta granatowa z takimi butami, które kupiłam sobie w, e, Cichobiegi w Primani, kosztowały trzy funty. Niestety jeden już się tutaj rozkleja, no ale wiecie, muszę kupić sobie jakiś klej i to podkleić. E, tak niestety jest, jak się kupuje buty w Primarku. I sukienka jest bardzo wygodna. Można, można ją, tutaj ja Wam pokażę się może jeszcze parę słów do sukienki. To to, że <laughs> niestety nie będziecie w stanie zobaczyć jej w całej okazałości, gdyż moje mieszkanie nie jest na to takie wielkie. Ja ją nosiłam też do eleganckiej marynarki srebrnej i do wysokich obcasów. Wyglądała świetnie. Ze złotym paskiem tutaj w talii ją spięłam. Można też narzucić ją na plażę. Jest z fajnego materiału, z dobrej jakości bawełny, która nie jest prześwitująca, co jest bardzo ważne moim zdaniem, jeżeli chodzi o miesiące letnie, bo rozumiem, inaczej jest, jeżeli idziemy na plażę, a inaczej jest, jeżeli idziemy na zakupy albo coś w tym stylu. Super pasuje też z... Czekajcie, wezmę krzesło. Świetnie pasuje też do torby plażowej, czyli jest to sukienka, którą można nosić naprawdę wszędzie i to jest na pewno mój numer jeden, ta sukienka, którą mam w tym momencie na sobie. Mam nadzieję, że moi ulubieńcy przypadli Wam do gustu. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam i zapraszam do oglądania moich innych filmików. Do zobaczenia i usłyszenia wkrótce. Pa!